Ludzie biegają, jeżdżą na rowerze. Jest to godzina 8 rano. Jest tak piękny poranek, że po prostu człowiekowi aż się sama mina cieszy. Znajduję się teraz w miejscu, które nazywa się LOCH LEVEN. Także jeżeli z Edynburga podróżujecie na północ, to tak, to jest naprawdę świetny spot, żeby się zatrzymać. Za chwilę przejadę Wam kamerką po okolicy. Może Was wkurzam tymi filmikami, że tak nakręcam, ale lubię się tym dzielić, bo uwielbiam Szkocję, a zawsze, kiedy jestem w takim miejscu, w którym jeszcze nie byłam, w którym jeszcze moja noga nie powstała, to mi daje niesamowite takie uczucie radości i szczęścia. Gorąco polecam. Szkocja naprawdę potrafi człowieka wprowadzić w stan takiej wewnętrznej ekstazy, a już zwłaszcza w takie dni jak te. Tutaj w Szkocji, gdziekolwiek idziesz sobie szlakiem, mijają cię ludzie, zawsze się do ciebie uśmiechną, powiedzą ci dzień dobry. I to jest takie fajne, bo nawet idziesz sobie samemu i widzisz tych wszystkich uśmiechniętych ludzi i ten dzień od razu jest inny.